W czwartą niedzielę Wielkiego Postu Kościół daje nam postać Nikodema, tego, który był odważny, spotykając się z Jezusem Chrystusem. Szedł pod prąd, stawiając wiele pytań Jezusowi Chrystusowi. Pan Jezus udziela, ma, udziela mu prywatnej katechezy, a równocześnie pokazuje, na czym polega jego misja jako Zbawiciela i Odkupiciela świata. Każdy z nas ma być tym Nikodemem, szukającym odpowiedzi o cel, sens naszego życia. W tym trudnym czasie, w którym przyszło nam żyć, potrzebujemy naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Zadawajmy więc Mu każdego dnia pytania, a równocześnie szukajmy tych odpowiedzi w Bożym Słowie, sakramentach świętych. Niech to kolejne spotkanie niedzielnej Eucharystii będzie szukaniem odpowiedzi, tak jak czynił to Nikodem.